Wstawać szybko. Wstawać, no dalej. Jesteście ze mną? Tak, kapitanie. Wyruszamy natychmiast w gotowości za dwie minuty. Jazda. Musimy się ukryć wschodni pomost za mną. Kto ucierpiał? Strażnik. To wasza misja. Nie wolno ich otwierać. I pod żadnym pozorem nie mogą trafić w ręce wroga. Porocznik Ninot do was dołączy.